To są spotkania kumpli, co przed laty uwierzyli w ziemi czarodziejski kształt. Za marzenia głupie tu się bierze baty. Któż mógł wiedzieć, że tak mały jest ten świat.
Dzień dobry Państwu. Nadszedł 32. ostatni już odcinek Opowieści morskich treści. Dzisiejsza formuła będzie trochę inna. Zazwyczaj gościem był kapitan Andrzej Soysal, ale dzisiaj będzie on gospodarzem tego odcinka. Także mam tutaj symbol sterowania, także Andrzeju, wręczam Ci to koło i steruj tym odcinkiem według swojego programu.
Tak jest. No, dziękuję bardzo. To jest koło sterowe statku. No i jest mi bardzo przyjemnie znowu powitać moich kochanych słuchaczy. Mam nadzieję, że będzie dzisiejszy odcinek na pewno każdemu się spodoba, bo to już jest ostatni. No tutaj mam naszego szefa, który dotychczas prowadził całe spotkanie. No teraz ja go zapytam. Słuchaj, powiedz mi taką historię. Ja pamiętam, jak byłem kapitanem na promie Wilanów, płynąłem w dużych lodach, zima była na Bałtyku i spotkaliśmy Starogard Gdański, który był unieruchomiony całkowicie w lodach. I tam oficer mówi, czy nie moglibyście nas wyciągnąć z tych lodów? Ja tak patrzę, mówię, dobrze, opłynę dookoła, zrobię taką rynnę w lodach, bo mamy silne maszyny, promy mają silne maszyny, no i później będę kierował się w kierunku Świnoujścia i starajcie się moim właśnie, tą moją rynną płynąć za mną. I to zrobiłem. Oczywiście statek Starogard Gdański ruszył za mną, no ale nie miał takiej siły i mocy maszyn, żeby dotrzymać mnie kroku, a ja nie mogłem się spóźnić, bo miałem dużo pasażerów do przyjścia na przystań promową w Świnoujściu. No, nie wiedziałem, że kapitanem w tamtym okresie na Starogardzie Gdańskim był właśnie mój przyjaciel, właśnie tutaj, który tutaj jest. Pierwsze nasze spotkanie było zupełnie gdzie indziej. Spotkaliśmy się na statku, jak on się nazywał ten statek?
Hugo Kołłątaj.
Przypomina sobie? Hugo Kołłątaj. Stary statek jeszcze z okresu wojny. Ja byłem drugim oficerem i na moją wachtę właśnie przyszedł Gabriel zaraz po ukończeniu szkoły morskiej. No, był w pełni naładowany najnowszą wiedzą nawigacyjną, astronomiczną, no i pod każdym względem, zaraz po szkole morskiej. No później się okazało, że Gabriel nie tylko był doskonałym pisarzem, bo już tych książek napisał takie multum, ja tylko 11, a on już chyba z 30, ale również piękne obrazy. Tutaj już są te obrazy, tu za nami, tu wszędzie.
No i w tej chwili ja z największą przyjemnością prowadzę to dzisiejsze spotkanie i myślę, że Gabriel coś jeszcze powie, jak się skończył ten rejs na Starogardzie Gdańskim. Ja zrobiłem początek, rynnę wykonałem i jak żeście dalej płynęli do portu.
<laughs> No właśnie, dziękuję Ci za to, że mi pomogłeś wtedy. W ogóle to, proszę Państwa, ciekawa historia, bo myśmy rozmawiali przez UKF, telefon UKF i nie wiedzieliśmy sobie, dopiero po jakimś czasie się zgadaliśmy, że ze sobą rozmawialiśmy, a znaliśmy się już o wiele dłużej. Jak się skończyło? No niestety, moc naszych maszyn nie była zbyt duża, także wyście się spieszyli na czas, ta rynna lodowa się znowu zamknęła i znowu utknęliśmy. Ale tam, wiesz, są prądy, to tego, jak się ten lód trochę ruszył, to potem w końcu ruszyliśmy i płyniemy do tego Świnoujścia. Nawet już w pewnym momencie się tak rozochodziłem, że jakiś inny mały statek, który utknął, też objechałem go naokoło i udało go się uwolnić. Koniec końców zacumowaliśmy jednak w Szczecinie, bo w Świnoujściu na razie wszedł pilot, no i zaprowadził nas do Szczecina, a ja byłem wtedy w sumie 50 godzin na mostku. 50 godzin bez spania to jest naprawdę męczące. I to jeszcze było w zimie lód, a było słoneczne, bardzo słoneczne te dwa dni były, że ten lód cały czas, to słońce się w tym lodzie odbija, raziło w oczy, no ale no była taka sytuacja, że mogłem pójść spać i gdzieś zapomnieć o statku, a jakoś nie potrafiłem. I te 50 godzin to było bardzo męczące. Ale wrócę tu do tej historii na Kołłątaj. Poznaliśmy się, to było 53 lata temu i ja wtedy już zacząłem pisać książki. To znaczy dwie miałem takie próby i w tym momencie jak Ciebie poznałem, to akurat pisałem drugą. To była w ogóle takie próby, wiesz, pisanie w zeszycie, a żeby książka ładnie wyglądała, to zeszyt się, okładkę się robiło, wiesz, z tych kolorowych czasopism, z tam Przekrój, Panorama Północy, jakieś tam Dookoła Świata, z tych takich kolorowych pism z okładek się coś wycinało, naklejało i robiło się taką okładkę.
Tak.
No oczywiście te próby w końcu zarzuciłem po prostu, ale jak opowiedziałem Ci o tym, a Ty właśnie mówisz, że piszesz do rejsów, do jakichś tam innych gazet.
Do Dziennika Bałtyckiego, tak.
Tak, tak. No więc to mnie jakoś tak zachęciło, myślę sobie, ja tam książki pewnie kariery książkowej nie zrobię. I napisałem, już nie na tym statku, na następnym statku napisałem pierwszy artykuł, potem za parę tygodni drugi z innego portu i wysłałem to właśnie do Dziennika Bałtyckiego. W każdym razie Poznałem wtedy redaktora Tadeusza Bolduana. To taki znany był dziennikarz, on był, tak, był między innymi redaktorem chyba Pomeranii i Kaszebę i coś.
Ja go dobrze znałem.
W każdym razie poznałem go dobrze, jemu się bardzo te moje sprawozdania spodobały i mówi, że bardzo chętnie, żeby przysyłać mu coraz więcej.
Tak, tak.
A to w ogóle postać historyczna, to był syn Teodora Bolduana, przedwojennego burmistrza Wejherowa, który niestety zginął, został zamordowany przez Niemców i to chyba nawet tych, tak trochę z poduszczenia tego Gauleitera Fostera, tak, no okropne sprawy.
Tak, tak. Forstera.
No ale w każdym razie było, tak się zaczęło moje pisanie tych artykułów i pisałem tego coraz więcej, do wielu różnych gazet. Potem przeszedłem na artykuły takie bardziej fachowe, czyli związane z żeglugą, różnego rodzaju o urządzeniach, o przepisach nowych, o tym. I to miałem nawet w pewnym momencie w niektórych gazetach byłem nawet stałym współpracownikiem, bo ciągle chcieli, żeby coś nowego im podsyłać. Także dosyć długo i dopiero to dosyć długo trwało, zanim wreszcie pierwszą książkę napisałem, a to też już było prawie 30 lat temu.
No właśnie.
No i tak się to rozkręciło. No to tyle w skrócie.
A teraz o obrazach opowiedz. Tu mamy wszystkie obrazy.
<laughs>
Co cię zainspirowało, żeby malować obrazy? Tego nie każdy potrafi malować.
No, ja też nie potrafię, nie?
Pisać można. Jak to nie? A co to jest? Co to jest? Co to jest? To są obrazy przez ciebie namalowane.
No, tak, trochę. Te obrazy to właściwie tu sprawczynią jest pani Basia Wojtanowska. To jest niesamowita, bardzo utalentowana malarka.
Wojtanowska, tak.
To naprawdę już tak piękne rzeczy robi, że nie wiem, tutaj w tle widać ten u góry obraz, to jest właśnie jej autorstwa. No i któregoś razu ona mówi tak, wyciągnęła dwa płótna i mówi, chodź, malujemy, ja swój obraz, a ty swój. No i zaczęliśmy, a ja mówię, jak mam malować? Ja nigdy nie umiałem malować, nie miałem zielonego pojęcia o tym. Ona mówi, maluj, maluj, ja tu ci wycisnę farbę na paletę, masz tu pędzle, rozpuszczalnik, proszę bardzo, maluj. I tak nie wiedziałem, co tam namalować, no ale sobie myślę, no jako marynarz, no i namalowałem taki jakiś krajobraz, takie wiesz, woda, tu jakieś tam zabudowania, czyli tak jakby takie wyjście z portu i na tym 3 chyba czy 4 statki rybackie, wyjście w morze. No i ona mówi, a ty naprawdę, jak to skończyłem, ty naprawdę nie malowałeś? Ja mówię, nie, no tam gdzieś w podstawówce w kółku plastycznym się malowało farbkami wodnymi. Nie, absolutnie. A ona mówi, to jak na pierwsze to jest bardzo dobre.
No i został ten obraz u niej i tam ona pokazywała różnym znajomym, swoim malarzom. I ja mówię, to jak na pierwszy to jest bardzo dobre. No i drugi raz się spotkałem, ona znowu drugie płótno, mówi, drugi maluję i drugi obraz namalowała. No i jakoś to mnie zachęciło, te właśnie takie pochwały, można powiedzieć, chociaż to nie były dobre obrazy, ale no tak czy siak, tak to się zaczęło. I potem to już mnie trochę wciągnęło, tych obrazów namalowałem około 400 do tej pory, a te dwa pierwsze, te takie, no, wydawały mi się nieudane, ale znalazł się kupiec, który kupił i to jeszcze jest, te obrazy wiszą w Brukseli, bo to był człowiek z Brukseli i one tam wiszą, co prawda nie poszły tam do Komisji Europejskiej, ale chętnie bym mi ściany ozdobił. W każdym razie te obrazy tam są. A jeszcze ja z początku, jak Basia powiedziałem jej, że pytali o te obrazy, te pierwsze chcieli kupić, ja mówię, to czemu nie sprzedałeś? Ja mówię, no nie sprzedałem, bo to pierwszy obraz to jak pierwsze dziecko, takich rzeczy się nie sprzedaje. Ona mówi, co ty, mówi, nie miej sentymentów, jest tak trudno znaleźć kupca, bo to nie jest sztuka namalować obraz, sztuka to jest sprzedać obraz.
To sprzedaż, tak.
Mówi, jak jest kupiec, to nie ma sentymentów, czy to pierwszy, czy drugi, czy dziesiąty. Jest kupiec, trzeba go szanować i sprzedać. No i wtedy rzeczywiście, jak się pojawił ten kupiec po jakimś czasie, no to już sprzedałem. Także swoich pierwszych obrazów nie mam, bo są sprzedane. Czy odpowiedziałem na pytanie o obrazach?
No bardzo ładnie się odpowiedział na pytanie. Powiedz tą ostatnią historię, jaką miałeś jako kapitan budującego się dużego kontenerowca, gdzie zostałeś przejechany w porcie i mało co nogi nie straciłeś. A później ja jeszcze kilka słów dopowiem.
<laughs> No tak, rzeczywiście.
Słucham.
Ja około 10 lat temu, już prawie 11, miałem wypadek. To po prostu byłem na nadzorze na statku budowanym dla armatora i miałem odebrać statek ze stoczni, potem parę miesięcy popływać. To był taki olbrzymi kontenerowiec tych największej, najnowszej generacji. Nie? Teraz są jeszcze większe, ale on tam około 9 tysięcy kontenerów zabierał. No niestety krótko byłem, bo mnie potrąciła, właściwie najechała na nogę sztaplarka stoczniowa. No i omal nogi nie straciłem. Koniecznie chcieli mi tą nogę obciąć, ale ja dali, gdybym był nieprzytomny, to bym nie miał nogi. Ale ponieważ byłem przytomny, to oni mi dali papier do podpisania, że zgadzam się na amputację.
Uczyłem.
I ja na tym papierze napisałem, zgadzam się na operację, lecz nie na amputację.
Nie sprzedam. Amputację.
Imię, nazwisko, datę i wręczyłem. No, uśpili mnie, w końcu się, dobra, będziemy próbowali ratować. Nie? Uśpili mnie, a potem jak mnie wybudzili, to dosyć długa to była operacja. Mnie budzili, to od razu pierwsze patrzę, czy są dwie nogi, czy jedna. No, są dwie. No ale bardzo długo się namęczyłem, bo to bardzo duże bóle byłem. Przez rok byłem na narkotykach, na morfinie, to W ogóle jak już te bóle trochę ustąpiły i tych leków mniej używałem, to się czułem, wyobrażam sobie, jak może się czuć ćpun na głodzie, nie?
Tak, tak. No tak.
Bo ja nagle odstawiłem te, to były przeciwbólowe, to nie były dla mojej rekreacji brane, tylko przeciwbólowe, ale jednak to uzależnia.
Bólowe. Tak, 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 tylko no przeciwbólowe.
No ale jakoś się z tego wyciągnąłem, <laughs> nie zostałem narkomanem i no i mogę tylko Panu Bogu podziękować, że nowe życie mi zafundował. <laughs>
I teraz tak jak widzimy, ty jesteś w całej pełni, w pełnej krasie, twórcą, nogi masz w porządku, pływasz w morzu, troszeczkę sportowo się udzielasz, także uważam, że wyszedłeś z takiej ogromnej, no takiego wypadku to się rzadko kiedy wychodzi dobrze.
I z nogą.
A teraz ja chciałem, bo już tego, kilka słów opowiedzieć o moim takim przypadku, który uważam, że zawsze, jeśli już się prowadzi taką konwersację i o czymś opowiada na morzu, to ja chciałem powiedzieć, jak byłem kapitanem na promie Wilanów, to był 15 sierpień, Dzień Wojska Polskiego, ale to wtedy dopiero się to wszystko zaczynało, Polska wchodziła do NATO. Także staliśmy w Kopenhadze, no i z uwagi na to, że ambasada polska w Kopenhadze urządzała wielkie przyjęcie dla polityków, dla atasze wojskowych, no i my, nasza kuchnia, którą dowodził Kwiatkowski, taki intendent, kuchnia zrobiła tam dobre przysmaki, tudzież stewardów wysłała, żeby obsługiwać gości, którzy przyszli do ambasady. No ja tam w mundurze kapitańskim dobrze się prezentowałem, bo mundur kapitana i te 4 złote paski to są zawsze bardzo ciekawe i mile się to ogląda. No i byłem tam, widziałem, że zwracałem na siebie pewną uwagę. I do mnie podszedł cywil, no i się przedstawił się z Amerykaninem, chciałby ze mną porozmawiać i patrzył na te moje paski i widziałem, że to go zainteresowało. A ja pytam się go, a o czym by chciał wiedzieć? Czy ja mogę coś opowiedzieć ze spraw wojskowych, jak wyglądała polska obrona na wybrzeżu? Opowiedziałem o Westerplatte. Powiedziałem o Westerplatte w takim podtytule, że 7 dni, których polska placówka, niewielka, tam 200 iluś żołnierzy i oficerów, broniła się przez 7 dni wobec ogromnej przewagi niemieckiej. To był Schleswig-Holstein, była flota powietrzna, Sztukasy, później SS Danzigenheimer, dywizja SS-mańska. To wszystko atakowało tą biedną, małą placówkę. No i okazało się, że Westerplatte przez te 7 dni broniło się i Weter przez radio, wszędzie Polskie Radio w Warszawie podawało: Westerplatte broni się jeszcze. Dla innych oddziałów to był wiadomy sygnał, że taka mała placówka się broni, to nasze dywizje, które walczą na różnych frontach, muszą też bardzo zdecydowanie walczyć. No i ten pan tak to wysłuchał i mówi do mnie, no ty się tak na tych morskich sprawach, ja o tym nawet nie wiedziałem, co coś powiedział. Ty jesteś komandorem marynarce wojennej, czy jakieś wyższe stanowisko tam piastujesz? Ja mówię, nie, proszę pana, ja jestem kapitanem polskiego promu, który tutaj zachodzi. Moi ludzie tutaj stewardzi są i obsługują. No na ten temat to można bardzo dużo mówić, ale widzę, że czas minął. Bardzo dziękuję mojemu przyjacielowi, wyjątkowemu kapitanowi, wyjątkowemu maryniście, malarzowi. Ja go porównywałem z Iwanem Ajwazowskim, a on cały czas się broni. Ja jeszcze nie jestem Ajwazowski. No to będziesz Ajwazowski. Wtedy zaraz kupię od ciebie twój najlepszy obraz w stylu Ajwazowskiego.
Dobrze, już możesz kupować.
No. <laughs> Tak jest.
Jest w czym wybierać. Dobra, proszę Państwa, dziękuję Państwu i dziękujemy za wysłuchanie tego odcinka i wszystkich, którzy byli cierpliwi, wysłuchali wszystkie 32 odcinki. Bardzo dziękujemy. Projekt zakończony. I ja mówię, na początku mówiliśmy, potrwa to mniej więcej tak jak epidemia. No, epidemia się nie skończyła, ale jest naprawdę w tej chwili, jak już jest poniżej 100 zakażeń dziennie, to już jest naprawdę dobrze. Także rzucamy Państwa na jakieś inne tematy i nie będziemy Państwa już męczyć tymi sprawami morskimi. Dziękuję.
Tak, ja też dziękuję bardzo, chyba że byłaby taka ogromna chęć ze strony słuchaczy, żeby nas przymusili. Opowiadajcie panowie dalej te nadzwyczajne historie z oceanów świata, no to może tutaj mój przyjaciel by się złamał i powiedział, dobrze, pociągniemy jeszcze, ale to nic nie wiadomo. Na razie skończyliśmy. Pozdrawiam wszystkich znajomych, którzy słuchali, no i myślę, że tak źle żeśmy nie wypadli. <laughs> No, dziękuję.
No ty bardzo dobrze wypadłeś. <laughs> Także dziękujemy jeszcze raz. No i to tyle.